Właśnie się rogatki zamknęły, bo zaraz będzie pociąg jechał. Czyli tutaj na jezdnię zamknięte, z drugiej strony na jezdnię zamknięte i tutaj przejście dla pieszych na peron też zamknięte. Więc coś będziemy działać. Światła włączone już są. Tu jakieś piwko, proszę bardzo, piwko. Żubr. Czy tu jakieś zwierzaki ktoś widział? Zwierzaki jakieś? Dobrze, więc zobaczymy, co tutaj słychać. Tu mamy duże śruby. Duże śruby i nakrętki, podkładki, uziemienie. Jedzie coś, jedzie coś. No dobrze, więc
Opóźniony pociąg Intercity zasięg ze stacji Wisła Lotnisko do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Choroszczów, Skierniewice, Żelazów jedzie na tor drugiego przy peronie pierwszym. Opóźniony pociąg Intercity OLENKA ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Wrocław Główny przez stację Radomsko, Częstochowa, Lubliniec, Opole Główne, Wsiąść na torze pierwszym przy peronie drugim. Przez stację Lewandowski Główny. Wagony numer 1, 2, 3 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 4, 5 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 6, 7, 8 znajdują się na końcu składu pociągu. PTU konduktor w tym szczególnie przy peronie pociągu w wagonie numer 4.
Warszawa Wschód.